No cześć, chcesz kozaczyć, szpanować, flexować się tym, jak kroisz cebulę? Ten odcinek jest dla Ciebie, bo dzisiaj będziemy kroić cebulę zajebiście szybko. Zapraszam do odcinka. Cebula. Zapach niejednego sąsiada i sąsiadki, a raczej karyn, które do roboty chodzić nie chcą. I teraz uwaga, rozbieramy cebulę z warstw. Zostawiamy na końcu dupkę. Ona ma być zostawiona, bo to ona będzie sprawiała, że wszystko będzie w kupie. Sekret dobrego i szybkiego krojenia cebuli składa się z dwóch rzeczy. Pierwsza z ostrego, długiego, kuchennego noża, takiego jak dobrze Wam znany fiskars. I z drugiej rzeczy z Twoich dłoni. Dłoń wbijamy w deskę, a następnie, tak jak modelki, wypinamy, niekoniecznie dupsko, ale kostki w małym palcu. I po tych kostkach nóż będzie jeździł, sprawiając wrażenie, jakby był bardzo, bardzo blisko, bo będzie blisko. To co? Tyle teorii, wbijamy w praktykę. Nie będzie odkryciem, jeśli powiem, że praktyka czyni mistrza. Ja kroję szybko, bo sam skroiłem setki cebul, a są ode mnie dużo, dużo lepsi. Dbajcie o bezpieczeństwo, próbujcie, testujcie i co? Chcę zobaczyć Wasze filmy z krojenia. Każda niedziela, godzina osiemnasta, nowy odcinek.